NKP 1 Krótkie zagranie, próba
Dzień dobry, witamy Państwa na pomeczowej konferencji prasowej po meczu pomiędzy Podhale Nowy Targ a Świdniczanka Świdnik. Wynik spotkania 2-0 dla drużyny gości. Witam trenerów obydwu drużyn, trenera drużyny gości pana Łukasza Giersza i trenera gospodarzy pana Tomasza Kuźmę.
zatańczyła, później zabrał Osiak, trafił do rywala.
Poproszę o komentarz do spotkania trenera drużyny gości.
Zagra dogrywa piłkę w pole karne, Pusta Antkowiak.
Ta radość, którą widziałem w szatni, ten moment oczekiwania na to zwycięstwo, to jest takie dla mnie podsumowanie tego mikrocyklu, bo troszeczkę zależało nam w tym spotkaniu, żeby te cechy wolicjonalne były na najwyższym poziomie. I uważam, że dzisiaj zagraliśmy z perspektywy czasu słabsze spotkanie, ale nadrabialiśmy tymi cechami wolicjonalnymi.
Piłkę Płatek, Płatek strzał zza pola karnego.
Decyzje personalne dzisiaj podjęliśmy pod tym kątem, ale na to zwycięstwo chciałbym podkreślić, że zasłużył cały zespół.
Osiak, dobre dogranie Kawula! Jest bramka, ale tego gola
No nie ma co ukrywać, że muszę tu wyróżnić Pawła, który obronił rzut karny, bo ten mecz zupełnie mógłby inaczej wyglądać.
zostać trzymana, ale też teraz Płotkotowicza, Antkowiak wystawia piłkę.
No tak to się potoczyło, że w dniu dzisiejszym też trzeba o tym powiedzieć, że ta sytuacja z rzutem karnym obronionym, później rzut karny, no trzeba powiedzieć, że mieliśmy też szczęście w dniu dzisiejszym i ono nam pomogło we wcześniejszych meczach.
Krzepieluch, ależ pomylili się teraz gracze gospodarzy.
Troszeczkę marudziliśmy, że traciliśmy bramkę po rykoszetach. No to dzisiaj uważam, że nam to oddało. Także bardzo się cieszymy. Dla nas pierwszy w historii wyjazd Świdniczanki, <laughs> dwudniowy, zakończony sukcesem.
Kozarzewski, ależ interwencja!
Kawałek drogi przed nami, ale brawo drużyna.
Probita piłka w pole karne, no i
Myślę, że piłka jest na tyle sportem nieprzewidywalnym, że dzisiaj można było to w pełni zobaczyć na boisku i można na wiele fragmentów, momentów w grze zespół przygotować, można doprowadzić do wielu sytuacji, tak jak dzisiaj, bramkowych. Myślę, że to był mecz pod kątem tych sytuacji do strzelenia gola przez nas w czołówce, jeśli chodzi o od kiedy pracuję z Podhalem. Tych czystych sytuacji było bardzo dużo i plus dodatkowy rzut karny, który nie trafiamy no i obraca się wszystko po tym rzucie karnym przeciwko w drugą stronę, to co trener wspomniał, czerwona kartka, rzut karny dla przeciwnika i próbujemy gonić wynik, próbujemy wyrównać, dalej dochodzimy do sytuacji, choć już mniej, ale myślę, że też byliśmy bliżej zdobycia tego gola wyrównującego niż przeciwnik, wyjście na prowadzenie dwubramkowe, ale już ta kontra, jeśli chodzi o końcowe momenty, była na tyle skuteczna, że zamknęła ten mecz.
gospodarzy, dobre dośrodkowanie. Uwaga, jest próba strzału. Jeszcze przewrócony był Paweł Sobol, upadł. Ale czyli pole karne, strzał głową. Rusza Podhale prawą stroną Krzepieluch, urwał się teraz właśnie prawą Flanką zagranie do Rubisza, ten jest już w polu karnym.
No cóż, musimy dalej pracować, bo uważam, że wiele momentów dobrze kontrolowaliśmy, jeśli chodzi o to spotkanie.
Rubiś próba dogrania
Zamknęliśmy przede wszystkim działania gry w przestrzeń, jeśli chodzi o Świdniczankę, o wbiegające wahadła za dziewiątki, gdzie Paluch bardzo dobrze funkcjonuje, jeśli chodzi o grę tyłem do bramki.
pola karnego. Prawej strony. Zagranie do Płatka, świetnie to zrobił Płatek, lewa noga, Płatek, ale ten jest
Zamknęliśmy sytuację, myślę, że tych czystych nie było.
to zrobił lepszy od rywala.
Do momentu wejścia w pole karne zawodnika, który właśnie ta jedna piłka przechodząca za linię obronną zrobiła bardzo dużo złego i w konsekwencji tego błędu przegraliśmy mecz.
Dobre to dośrodkowanie, pada w polu karnym. Antkowiak podbiega do piłki, broni ten strzał! Bramkarz gości, nie ma gola! Świetnie to zrobił i też dograł piłkę na lewo do Kamila Sikory.
Dziękuję bardzo. Czy pytania jakieś?
Sikora świetnie też obsłużył Sypenia. Sypeń w polu karnym, ależ to zrobił Sypeń! I co? Czy tam było zagranie ręką? Mamy rzut karny dla Świt... No to zobaczmy, Michał Zuber czy Styrczula? Zuber, jest bramka dla Świdniczanki! A więc w 6... Sikorą, ależ ruszył teraz Paluch, to może być szansa na drugą bramkę. Paluch, co tu zrobił teraz Paluch? Jakubowski. Świetna teraz akcja, Sypeń do Sikory, znowu ten duet młodzieniaszków poczynia sobie doskonale. Jasny rywala w ataku zrobił pole karne, Karmański do Płatka, Płatek! Nie ma gola! Jeszcze Tymosiak, fatalne zagranie i to za moment może być koniec meczu, bo biegnie teraz na bramkę Kompanicki, jest sam na sam. Kompanicki 2-0, Świdniczanka!